Od tej pory będziemy mówić po prostu S N S.
Honorowym patronem turnieju jest Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego. Jeszcze
Ja wiem, że czasami trudno zrozumieć słowo mówione. Na koniec. Zbiorcze oklaski na koniec. Honorowy gospodarz Maciej Kobyliński, prezydent miasta Słupska.
Państwo. Organ w Warszawie, Oddział Okręgowy Towarzystwa Kultury Teatralnej Teatr Rondo w Słupsku.
A Słupski Urząd Miejski w Słupsku, Samorząd Województwa Pomorskiego i Urząd Marszałkowski, Kultury, Hotel Piast i Restauracja Staromiejska. Że nie wszyscy dojechali, prawda?
Nie wszyscy dojechali, dlatego że ci, którzy, ci z wykonawców, którzy mają daleko i mają tego pecha, że trasy ich kolejowe przecinają się z trasami euro, wiadomo, że pociągi nie jadące do miast gospodarzy są kierowane na bocznicę, także...
Radę po prostu otwarto ostatni. No, tak bywa u nas.
Ale
Chcieli przy-, chcielibyśmy jednak przywitać wszystkich tych, którzy już są, przede wszystkim nowych uczestników. Mamy nadzieję, że nie po raz ostatni są w Słupsku. Witamy te, te, też tych, którzy tutaj byli już wielokrotnie.